Następny temat, panowie.
Junior.
Interia Biznes pisze, tyle lat musi pracować człowiek, żeby kupić mieszkanie. Mowa o zaledwie 55 metrach. Już niemal dekady pracy potrzeba, by przeciętny Polak mógł pozwolić sobie na niewielkie mieszkanie w dużym mieście. Rzeczpospolita cytuje najnowszy raport, ile przeciętnej pensji potrzeba, by kupić 55-metrowe mieszkanie. Rosnące ceny zdecydowanie obniżyły popyt. Brak programu dopłat do kredytu także dołożył swoje 5 groszy do tego stanu, ale to niekoniecznie oznacza, że zbliża się upragniona obniżka cen. No przecież by nie odpuścili. Przeciętne wynagrodzenie w sektorze przedsiębiorstw w sierpniu 2024 wynosiło 8190 zł brutto, co przekłada się na 5913 zł na rękę. Rzeczpospolita cytuje dane z serwisu rynek pierwotny.pl, w którym wynika, że zarabiając przeciętne wynagrodzenie na nowe mieszkanie trzeba obecnie pracować 9 lat. 9 lat, słuchajcie. I tutaj zresztą piszą, w Warszawie to jest 92 miesięczne wynagrodzenia, w Gdańsku trochę mniej i tak, w Gdańsku jest lepiej, 78 przeciętnych pensji wystarczy. W Krakowie naszym, żeby kupić 55-metrowe mieszkanie, wymaga trzeba 84 pensje. Także tak to wygląda, słuchajcie. Myślę, że ten temat, ten artykuł to taka woda na młyn dla tych wszystkich młodych ludzi, którzy ciągle powtarzają to samo, że my mamy przerąbane. W naszych czasach nie stać nas na mieszkanie.
No ale to słuchajcie, bo ja też te dane tam pokazują tylko dwa ostatnie lata, czyli że siła, bo tak naprawdę o czym jest ten artykuł? Ten artykuł jest o sile nabywczej, że siła nabywcza przez ostatnie 2 lata spadła, bo przez ten sam okres pracy możemy mniej kupić mieszkań.
Mhm.
Siła nabywcza względem mieszkań. Natomiast jak się przeanalizuje sytuację przez 5 wcześniejszych lat, to siła nabywcza rosła. To znaczy ceny mieszkań rosły wolniej niż wzrost pensji. Po prostu dwa ostatnie lata były wyjątkowe, kiedy sytuacja nastąpiła taka, że po pierwsze mamy mniejszą presję płacową, z drugiej strony mamy wysoką inflację, ceny mieszkań cały czas rosną mniej więcej w podobnym tempie, chociaż faktycznie ostatnie 2 lata od pandemii spowodowały znaczący wzrost cen nieruchomości, drastyczny
Mhm. No drastyczny wzrost, był skok, tak.
No i 3 miliony Ukraińców, którzy kupowali za gotówkę mieszkania, nie?
wzrost nieruchomości.
To też
No w Krakowie chyba plus 30%, nie?
Jeszcze do
W ostatnie 2 lata.
Tak, to jakiś w ogóle skandal.
tego Ukraińcy, więc faktycznie ostatnie 2 lata były bardzo wyjątkowe, kiedy ten trend, który był przez wcześniejsze 5 lat, się zmienił, gdzie ludzie mogą kupić mniej mieszkania za swoją miesięczną pensję.
Mhm.
Więc tak naprawdę to jest tylko odwrócenie pewnego trendu rynkowego, który wynikał z tego, że Polska jest pięknym krajem do życia.
No, zgadzam się całkowicie, ale generalnie ty mówisz, Tomku, o pewnej manipulacji danych, nie? No to po prostu jest tak, że jak mówisz o spółkach giełdowych, nie? Że o, zaliczyła spadek, wiesz, tam o 30%, tylko że nie mówią o tym, że chwilę wcześniej była, wiesz, wzrost o 70%, tak?
10 tysięcy procent.
Ja po prostu miałem dużo statystyki na studiach i zdaję sobie sprawę z tego, że wierzę tylko w te statystyki, które sam przeanalizowałem.
Dokładnie, no manipulacja danymi jest najlepsza, bo dane to są Można pokazać, co się chce tak naprawdę, nie?
Tak.
I jak się chce je przedstawić.
Jak słupki w telewizji na przykład.
Tak. <laughs> Natomiast jakby wracając jakby do tematu, skupiłeś się bardziej jakby na tych danych, a mnie bardziej chodzi o to, że ja często się spotykam z roszczeniową postawą młodych ludzi, którzy mówią, że nigdy nie było tak ciężko.
Jan Śpiewak.
Że nigdy nie było tak ciężko, że jest bardzo trudno, że teraz, że wy starzy, to wy nie wiecie, co to jest, że za waszych czasów to sobie mogłeś prawie za gotówkę wyjść wiesz, z wynagrodzeniem miesięcznym z pracy i mogłeś sobie prawie kupić mieszkanie. My to mamy ciężko, musimy tyle pracować i nas nie stać. Ja się śmieję, bo dlaczego tak jest?
Ale wiesz, dlaczego tak jest? Bo dzisiejsza młodzież jest rozpieszczona przez rodziców. Rodzice, którzy nie mieli przez całe swoje życie, musieli bardzo ciężko pracować na coś. Chcą dzieciom zapewnić lepsze, tak zwany lepszy start w życiu. I teraz człowiek, który całe życie nic nie musiał, a teraz musi sam, no to oczywiście, że będzie narzekał na to, że wiesz, że ma regres w swoim jakby gdzieś rozwoju, nie?
Mm.
No i to jakby gdzieś nasi rodzice doprowadzili do tego, że dzisiaj my narzekamy na to, że jest jak jest, nie?
Ale to wiesz co, no to nigdy się nic nie zmieniło. No przecież wcześniej ich rodzice też starali się
No tak, no zgadza się, tak.
Dokładnie.
zapewnić im jak najlepszy start. Natomiast powiedzenie, że młodzież jest roszczeniowa, no nie, no nie przesadzajmy. Tu sytuacja jest dość prosta. No każdy ma w sobie takie poczucie, że chciałby mieć własny kąt, tak? Chciałbyś gdzieś mieszkać. Nie zakładasz nową rodzinę, to nie chciałbyś mieszkać u teścia w drugim pokoju. Tak jak trochę było za naszych czasów.
Kurde, tak się właśnie mieszkało, Tomek, ej, no hello.
No tak, no ale Polska jest wspaniałym krajem do życia.
No i co, i narzekaliśmy? Nie
Nie,
Dla Kolumbijczyków, dodajmy, dla Kolumbijczyków.
narzekaliśmy, brało się to, co było, ej.
bez przesady. No, ja mieszkałem,
Żeby być precyzyjnym.
A teraz będziesz z Optimusem mieszkał w jednym pokoju.
<laughs>
no przecież wszyscy pamiętacie te czasy PRL-owskie, gdzie...
Jeden z Filipinką, jeden z Kolumbijczykiem, jeden z robotem.
Tak jest.
Tak, Polak Polakowi wilkiem, a Kolumbijczyk Kolumbijczykowi Polakiem.
Tak. No dobrze, w każdym razie. Ale wiesz co, ja ci powiem tak, Tomek. Ja na przykład sobie bo tak, mnie zawsze szokują właśnie te wypowiedzi młodych ludzi, że za waszego życia to wy mogliście sobie już od razu prawie, mówię, za gotówkę kupić to mieszkanie. Gdzie tak było? Nie było tak wcale. I policzyłem sobie, jak w mojej pierwszej pracy ja zarabiałem 1000 złotych.
Netto?
1000 złotych na rękę, tak. I ja marzyłem, Boże, miał 2000 złotych. Co ja bym zrobił z tymi pieniędzmi? To bym się w nich kąpał, nacierałbym się po prostu. Chodziłbym robota bym se kupił.
Robota byś se kupił.
Dokładnie. I wtedy mniej więcej mieszkania, pamiętam, takie właśnie 50-metrowe, jakieś tam kawalerki kosztowały po 250 tysięcy złotych. Sobie pozwoliłem przeliczyć, bo jakby młodzi ludzie są najsłabsi w matematyce generalnie, nie? Sobie pozwoliłem przeliczyć i mi wyszło, że pracowałbym na to mieszkanie 10 lat. I wiecie, co zrobiłem? Zamiast narzekać, jak byłem młody, czemu nie ma tańszych mieszkań? Czemu mi nie płacą więcej? To zacząłem robić coś innego. Zacząłem robić wszystko w życiu, żeby zarabiać więcej, żeby mnie było stać na to mieszkanie. Robiłem wszystko, co się dało, żeby rozwijać swoje kompetencje, pracować więcej, być bardziej efektywnym.
No i namieszał ludziom w głowie i teraz są problemy.
I jakby, wiesz, jakby doszedłem do innego, zamiast siedzieć, narzekać, wiesz, jęczeć, Po prostu mamy
Ale
Czyli wszystko przez ciebie.
takie pokolenie, z całym szacunkiem dla młodych ludzi,
Czyli wszystko przez
nie, ale
no ale...
ciebie.
słuchajcie, nie, no to teraz...
Namieszałeś teraz ludziom w głowie, pokazałeś możliwości, teraz jest problem.
Przepraszam.
Nie, no ale to ja się tutaj w takim razie jednak trochę pokłócę, bo to mówisz o dwóch różnych rzeczach. Jedną sprawą jest oczywiście to, że rozwój, dbanie o swój rozwój, dbanie o to, żeby być bardziej wydajnym, lepszym w pracy, więcej zarabiać, to jest zupełnie inna kwestia. A druga kwestia jest taka, że chcemy żyć w społeczeństwie, które jest zrównoważone, gdzie ludzie generalnie czują się dobrze, bo jeżeli ludzie wokół nas będą czuli się dobrze, to i nam będzie lepiej. Więc zadbanie o to, żeby polskie rodziny mogły się tak w normalny sposób rozwijać, miały tą przestrzeń do życia i nie gniły tak jak my za swojego dzieciaka w 50-metrowym mieszkaniu, gdzie było 8, 12, 16 osób w pewnym momencie, bo ja tak mieszkałem.
Jak była jakaś impreza, nie? No to było
No tak.
Nie, no ale to wiesz,
16 osób.
Alkohol się...
no to
Ale alkohol pomagał za dzieciaka, nie? Kilka baniek i się zapominało.
Ekotubki, nie, alkotubki.
<laughs> Alkohol.
ale to, no słuchajcie, no przecież tak było, nie? No te dzisiejsze dzieciaki tego nie pamiętają i nie wiedzą, że za naszych czasów to jednak było trochę ciężej niż im się wydaje.
Mhm.
Co nie zmienia faktu, że zadbanie o to, żeby oni mieli możliwość i przestrzeń do jakiegoś fajnego, ludzkiego mieszkania jest ogromnym wyzwaniem dla rządu, czy dla społeczeństwa jako takiego, ale nie uważam, że takiej idei nie należy promować, nie należy o nią zadbać i nie narzekajmy znowu na tą biedną młodzież, która jękoli. My też jękolimy, nawet tutaj cały czas jękolimy. Więc
No chyba ty.
Chyba ty.
No chyba ty.
Chyba ty.
No chyba ty. Ja się z tobą fundamentalnie nie zgodzę.
no to dawaj.
<laughs> Nie, słuchajcie, jeżeli mamy tak faktycznie, że dbamy o to, żeby wszystkim było jak najlepiej, żeby nam było dobrze, żeby nam było wspaniale, żebyśmy nic nie musieli, to odbieramy naszym dzieciom właśnie to, co my mieliśmy. Ja kiedyś rozmawiałem z Tadem Witkowiczem po jego wykładzie. On właśnie opowiadał coś takiego, nie? Że wy młodzi teraz macie najprościej na świecie, wszystko macie pod nos i tak dalej. Ja musiałem tam z tego Kodonia jeździć do sąsiedniej miejscowości, żeby czytać książki. Podeszłem do niego po wykładzie i mówię, no właśnie dlatego, że ty musiałeś, teraz jesteś tu, gdzie jesteś, a my, nasze pokolenie, przez to, że nie musi, to jest tu, gdzie jest. Więc dbajmy o to, a poczekaj, poczekaj, pozwól mi się nie zgodzić i potem się nie zgodzisz z moim niezgadzaniem, nie?
Nie, nieprawda. Właśnie popatrzyli, no. Dobra.
Dbajmy o to, żeby nasze dzieci miały możliwość do tego, żeby się challenge'owały z rzeczywistością, żeby nabywały umiejętności radzenia sobie, przezwyciężania problemów, bycia ambitnym, stawiania sobie celów. A nie dawajmy im wszystkiego na tacy po to, żeby oni tak sobie siedzieli i myśleli, a po co ja się mam o cokolwiek starać?
Zgadzam się.
Ja mam już wszystko. Po co mi więcej?
Nie, ale to nigdy nie ma takiej sytuacji, że masz wszystko. Zawsze chcesz więcej. Ludzie zawsze chcieli więcej. To wiesz, to na tej zasadzie to oczywiście nasi dziadkowie opowiadali.
To ja się nie zgadzam z twoim niezgodzeniem się z Konradem niezgodzeniem się.
No dobrze.
Czekajcie, bo się zaczyna robić dodatkowa warstwa
Słuchajcie, nie.
Nasi dziadkowie zapierniczali do tej szkoły przez te śniegi.
abstrakcji.
Ty nie musiałeś przez te śniegi zapierniczać, bo miałeś szkołę na osiedlu.
Ja musiałem.
Ja musiałem akurat.
Bo mieszkałem na wsi.
No, to ja
Ja też musiałem.
miałem szkołę na osiedlu i nie musiałem przez żadne śniegi zapierniczać.
A ja mieszkałem na wsi i miałem parę kilometrów do szkoły.
I nie uważam, że takie podstawowe wyzwania nie powodują, że nie pojawiają się kolejne challenge i kolejne wyzwania.
Ja musiałem, ale krótko.
I oczywiście pełna zgoda.
Ci ludzie muszą mieć jakieś wyzwania, bo inaczej zgnuśnieją i wszyscy zgnuśniejemy. Tylko że te wyzwania cały czas są przed nami stawiane i cały czas nie jest tak, że pokolenie wcześniej to miało dużo łatwiej. Każde wcześniejsze pokolenie miało trudno, my też mieliśmy trudno i oni też będą mieć trudno, tylko na innych poziomach. Po prostu na innych poziomach, może już mniej egzystencjalnych. Może już nie tak, że będą sobie odmrażać nerki gdzieś tam chodząc przez śniegi i niech nie odmrażają, niech mają inne fajne wyzwania pod tytułem wymyślenie, jak ten iRobot będzie faktycznie służył społeczeństwu.
A szkoda.
Niech to będą.
A iRobot to byłby iPhone'owy chyba, aplowski.
To Applowski. Jak rozwijać to społeczeństwo do tego, żebyśmy żyli w jeszcze lepszym dobrostanie. Tyle.
Tomku, jakby generalnie się z tobą zgadzam, dlatego że idea... Dobra, teraz ja tutaj na przekór, bo zawsze mam taką...
Zgadzam się z twoim niezgadzaniem się z Konradem niezgadzaniem się.
Ja mam zawsze takie podejście, że jak wchodzę do tłumu, gdzie jednego biją, to ja zawsze jestem za tym słabszym.
Ja się już pogubiłem, z kim się zgadzam.
Nie? Jak nawet bym się nie zgadzał, to już wszyscy się... Już się pogubiliśmy w tym.
Ja nie wiem, czy ja się ze sobą zgadzam teraz.
<laughs> Słuchajcie, idea jest generalnie taka, według mnie to jest zawsze kwestia perspektywy, tak? Jak ty jakby, kiedy mieszkałeś z 16 osobami w mieszkaniu, nie miałeś innej perspektywy, to ty nie wiedziałeś, czy ci jest ciężko, czy jest dobrze. Być może miałeś kolegów, którzy mieszkali, mieli własny pokój, to wtedy nabierałeś perspektywy, że o, a dlaczego u mnie jest gorzej? I dlatego my, poprawiając życie naszych dzieciaków, sprawiamy, że one tracą tą perspektywę, że jest ciężko. To, co tu chłopaki też mówią, tak? Że jakby jeśli my sprawimy, że naszym dzieciakom będzie ciężej, nie dlatego, że chcemy, znaczy inaczej, nie dlatego, że jakby tak jest, tylko dlatego, że chcemy, to wtedy dopiero one będą starały się robić więcej i jakby robić mocniej. I jakby według mnie to jest tak jak z mięśniami. Mięśnie, wiesz, ja nie chodzę na siłownię za bardzo, ale słyszałem, że mięśnie rozwijają się wtedy, kiedy właśnie mają stres, kiedy są potrzebne, kiedy je jakby przeciążasz. Tylko wtedy się rozwijają.
Tylko jest jeden kluczowy element, Pod warunkiem, że to przeciążenie, które masz, jest o 5-10% wyższe niż to, co byłeś w stanie zrobić.
Tego nie wiesz, tego nie wiesz. To jest założenie, które ludzie często popełniają jako...
Nie, bo pozrywasz mięśnie.
Nie,
Jeżeli normalnie dźwigasz 50 kilo i się przesadzisz do sztangi 120,
mój drogi, ja powiem ci tak. Zależy, jaki masz mięsień. Ja tu nie chcę mówić jakby, ale podam swój przykład, bo swój przykład jest zawsze najlepszy, tak? Bo nikt go nie zakwestionuje.
dawaj.
Ja miałem taki okres w życiu, że jadałem co drugi dzień. Nie miałem po prostu pieniędzy w ogóle.
Hmm?
I miałem też ciężkie wychowanie i tak dalej, i tak dalej, nie chcąc wchodzić jakby w szczegóły. I powiem ci, że wyrosłem na człowieka, który każdy by powiedział, że w mojej sytuacji z takiej materii może powstać tylko patologia. A jakby zareagowałem zupełnie odwrotnie, bo to zależy od tego, jaki masz ten mięsień, a nie tego, jak mocno go przestresujesz. Jeśli jest słaby, to niestety on, tak jak powiedziałeś, może się zerwać. Jeśli jest mocny, to wytrzyma i będzie jeszcze silniejszy.
Tylko
Najlepsze jest to, że nie przekonasz się o tym w gruncie rzeczy, dopóki tego nie zrobisz, bo ty możesz popełnić pewien błąd, który polega na założeniu, że o, on mi wygląda na słaby mięsień, ja go nie przeciążę i nigdy nie poznasz jego prawdziwych możliwości.
Jak nie spróbujesz.
Więc
Tylko znowu takie przykłady jednostkowe powodują, że to jest przykład anegdotyczny. I teraz pytanie, ile takich dzieciaków, nie, ale popatrz, ile takich, anegdotyczny, czyli że jednostkowy, bo teraz pytanie jest takie, ile takich dzieciaków, które było w bardzo podobnej sytuacji jak ty, skończyły tak, jak te osoby ze sprawy dla reportera?
nie jest. Pokaż mi statystykę. Nie ma takich statystyk. I nie wiesz. I tak samo ty możesz, tak samo pedagog, który jakby przy założeniu tego, co ty i ja mówimy, może popełnić błąd, nie przeciążając tego człowieka, bo nie pozna jego pełni możliwości. A młody człowiek, który nie jest wystarczająco przeciążony, traci ambicje, dlatego że właśnie jest mu zbyt łatwo.
Dobra, ale popatrz, nie, to tutaj masz statystyki, bo młodzi ludzie, którzy są w tej chwili bardzo przeciążani, powoduje to to, że jest wysyp psychologów.
A z drugiej strony, co rozumiesz przez strasznie przeciążeni? Bo czy wiesz, my możemy, ja na przykład, widzisz, myk polega na tym, że na przykład oglądam statystyki, jest ogromna ilość na przykład samobójstw.
No właśnie, dużo przymiotników używamy.
Nigdy nie było tak wysokiej ilości samobójstw.
Dokładnie. To jest dla mnie dobry współczynnik.
Z czego to wynika? Bo ty mi powiesz, że z przeciążenia psychicznego, a ja powiem odwrotnie, że to może wynikać nie z przeciążeń psychicznych, tak? To może właśnie wynikać z tego, że ludzie tracą sens w życiu, tracą wartość życia, że zapominają, że czasami ciężkie życie właśnie kuje najlepszych i najbardziej. Ja na przykład jestem zdania, że ja będę pracował do końca mojego życia, bo to mnie napędza, to mi daje sens istnienia. A dzisiaj młodzi ludzie, którzy z całym szacunkiem jeżdżą gdzieś tam za granicę, jedyne co robią, chodzą do pracy tylko po to, żeby potem jakby, wiesz, konsumować jeszcze więcej, jeszcze mocniej, jakby tracą dla mnie, bo oni są, ich wizja rzeczywistości jest napędzana właśnie przez influencerów, przez złudne poczucie tego, czego ludzie w życiu poszukują. To nie jest prawda. I przez to się tworzą problemy psychiczne u młodych ludzi. Nie dlatego, że są przeciążani. Nie są przeciążani.
Słuchajcie, trochę się poczułem wywołany,
Nie.
Dawaj.
Dawaj.
jak wilk z lasu, bo jestem psychologiem. Ja wam powiem o takiej jednej, to dziękuję, jestem.
No właśnie, czekałem na jakiegoś psychologa jednak.
Słuchajcie, jest taka zmienna, która się nazywa sprawczość. To ona powoduje, że nam się nie chce popełniać samobójstw i że nam się chce pracować. Pracować, rozwijać. Sprawczość. Sprawczość jest wtedy, kiedy ja muszę coś zrobić. Sam muszę coś zrobić, muszę coś przezwyciężyć. Wtedy potrzebuję sprawczości. Jeżeli wszyscy wszystko robią za mnie, i to już nie piję do tych robotów, tylko do tego środowiska, które jest takie wygodne, gdzie ja się nie muszę o nic starać, to się zabiera mi sprawczość. Im mam mniej sprawczości, tym mniej mi się chce cokolwiek robić. To jest taka pętla. Im mniej mi się chce, tym mniej widzę sens w dalszej egzystencji i stąd te wszystkie pomysły o samobójstwach, o których tutaj mówił Dawid. Więc dla mnie istotnym, jako psychologa, istotnym elementem jest dawanie ludziom sprawczości. Naszym pracownikom dawajmy sprawczość. Naszym partnerom biznesowym dawajmy sprawczość.
Emerytom, żeby nie umierali, bo się im odbiera.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Dawajmy ludziom sprawczość, to będzie ich motywowało i to będzie sprawiało, że będą chcieli cały czas się rozwijać, przezwyciężać problemy i tak dalej. Jeżeli stworzymy takie środowisko, że wszystkim jest fajnie i wygodnie, to zabierzemy im sprawczość. Pamiętacie ten eksperyment z tymi myszami?
Kaluna.
Właśnie.
Często wspominany przez mnie.
No.
Absolutnie się zgadzam i to do tej sprawczości to super to uchwyciłeś, tylko znowu to jest, ze sprawczością jest trochę tak jak z wyznaczaniem celów.
Mhm.
Cel, żeby był dobrze wyznaczony, musi być ambitny, ale realny. I myślę, że jest podobnie ze sprawczością. Jeżeli dzieciaki będą czuły, jeżeli będziesz czuć, że jesteś w stanie, wracając do mieszkań, faktycznie w jakiejś logicznej perspektywie 5, 10 lat zamieszkać w tym mieszkaniu, chociażby właśnie w formie kredytowej, no, większość z nas zaczynając też po prostu wzięło kredyt, ale umożliwmy tym ludziom wzięcie takiego kredytu, na który później ich będzie stać i który oni będą w stanie realnie spłacać. Oczywiście problem polegający na tym, że dopłaty rządowe do kredytów powodują wiele innych problemów ekonomicznych, to jest inna sprawa. Natomiast dla dobra społeczeństwa właśnie takie ambitne, ale realne cele, czyli ta sprawczość, gdzie masz perspektywę taką, że w ciągu nawet tych 30 lat spłacania kredytu, ale będziesz mieć gdzie, ale przez te 30 lat będziesz mieć gdzie mieszkać. To o to chodzi. Myślę, że oni się trochę frustrują, że to jest takie trochę pomieszanie. Z jednej strony oni się frustrują tym, że właśnie nie widzą możliwości tego, że ta ich sprawczość doprowadzi do celu, a z drugiej strony faktycznie jest trochę ten mit instagramowy, który powoduje, że wszystko chcemy mieć natychmiast, już, od razu, no, co się w życiu po prostu nie dzieje. No.